Ja mam ogarnięte. Jednego dnia udało mi się zrobić dół i górę, czyli zasilanie i powrót do wężownicy. Zostanie tylko podłączenie wody. Tutaj będzie rozlutowane i chyba ten kranik będzie po prostu w tym miejscu i kawałkiem węża będzie podłączone. A góra, powtarzam się chyba, będzie tutaj musiało wejść jakoś w tą rurę i też po drodze śrubunek i zawór, żeby można było pozakręcać te wszystkie zawory, w razie potrzeby porozkręcać śrubunki i zabrać zbiornik na bok. I co, tak to wyszło. Powtarzam się, że było to robione z tego, co znalazłem w szpargałach, nie było nic kupowane. Kielichowałem też fragmenty rur. Tu jest jeden kielich, z dwóch kawałków jest górna. Tutaj miałem jakieś takie wygięte łuk, kolano. Tu jest jeden zrobiony kielich, tu jest zrobiony drugi kielich. I tam już było spawane na oryginalnych kolanach. Mam bardzo dużo kształtek. O rury się martwiłem, ale na styku, tam jeszcze z pół metra może mi zostało tych rur. To jest 22, FI 22. Przed uruchomieniem trzeba będzie podokręcać śrubunki, nie zapomnieć o tym. I też nie ma pewności, że one nie będą ciekły, trzeba to posprawdzać. W każdym razie, tak jak mówiłem we wcześniejszym filmie, pozakręcałem te zawory w tych nowych podejściach i w piecu, tak jak słychać, może nie słychać, ale tak jak widać, w piecu się pali, a ja mogę pracować i tutaj sobie coś rzeźbić. Tutaj wykombinowałem, miało być tylko kolanem do ściany, ale fajnie by było widzieć, jaka jest temperatura na piecu, nie tylko elektroniczna, ale na analogowym zegarku, na termometrze. Tak na styku się tutaj zmieścił. Do tego jakieś nyple, jakieś mówki. Dlaczego tak wysoko tutaj? Dlaczego nie jest wkręcone bezpośrednio w trójnik? Ano dlatego, że gdybym to wkręcił, musiałaby być z 3/4 na pół redukcja, żeby to wkręcić.
I to by się gdzieś skończyło w tym miejscu. No to ten króciec, który jest wewnątrz, przysłoniłby mi wylot z tego trójnika. A jak jest tutaj, no to jeszcze tą kształtkę niestety będę musiał, nie, niestety, no tą jedną będę musiał kupić, bo jest nie przygwintowana na wskroś i ten element mi się nie chowa do tego momentu. Jak będzie skręcony na full, będzie do tego momentu. Odbierze temperaturę i nie przysłoni mi tamtego trójnika. Teraz się wkręca tylko raptem 3 obroty i stop. Gdzieś do tego miejsca. Teraz jest. Też był chwilę położony w warsztacie i nie wiem, rozwarstwił się. Był położony do góry skalą w zimnym. Nie wiem, czy on wróci na swoje miejsce. Tutaj mam inny z bocznym podejściem. Chciałem coś kombinować, ale też coś jest z nim nie tak i nie, teraz nie wiem, czy trzeba będzie kupić nowy, czy popsułem. W każdym razie nie strząsłem, tylko rozkręciłem śrubenkę, wyciągnąłem go, położyłem skalą do dołu. Nie wiem, może to był błąd. Może wystarczy go tak samo strząsnąć jak ten pod pachę. Nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie tutaj mam na razie zrobione tyle. Kolejnego dnia po południu, po robocie podłączę dopływ, odpływ i trzeba będzie zaślepić na razie tą drugą wężownicę, żeby tam nic nie wleciało, żaden syf. Aha, no i będę musiał kupić, bo nie mam cal i ćwierć zaślepkę na grzałkę elektryczną. Na razie nie będzie grzałki elektrycznej. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek będzie. I tutaj będę musiał zaślepić, żeby woda użytkowa z baniaka się po prostu tędy nie wylewała. Tyle. Tyle na teraz. Nie wiem, czy tyle w tym odcinku, ale tyle na teraz. Na razie, cześć.
To jest. Co tylko na dole woda będzie. Na dole woda. Tyle już. Tyle co tam na grubość gwintu.
Trzeba tutaj kolanko stosować, czy nie?
Jakby to było tam, nie trzeba. Tutaj zawór. Kontynuujemy zabawę. Woda zimna przerobiona, zakręcony zawór z GZ-em, z gwintem zewnętrznym. Bezpośrednio do tego będzie przykręcony wąż. A u góry tak. Trzeba było rozebrać tutaj odpływ i tamten przelew plastikowy. Radyjko. Zasilanie podłączone. Tymczasowo na wężu gazowym. Jak wszystko prowizorka. Tutaj jest zawór z GZ-em. W dolnej części zaworu jest gwint zewnętrzny, dlatego bezpośrednio na niego jest nakręcony wąż. Tutaj jest przejściówka, nypel przejściowy z 3/4 na 1/2 i też jest nakręcony wąż na uszczelkach. W tym miejscu będzie jedno kolano tylko przylutowane. Tutaj już jest przylutowany króciec 3/4 na rurkę. Było to prędzej zlutowane na zewnątrz, wkręcone już na sznurku teflonowym i na miejscu tylko będzie złożone to jedno kolano i przyspawane. Tak samo ta krótka rurka była zespawana, zlutowana z nyplem, jedna druga, żeby nie spawać wszystkiego na miejscu. Tam gdzie nie trzeba, tutaj by była potrzeba rozebrania tego śrubunku, wyciągnięcia uszczelki, żeby nie stopić przy spawaniu. Tam gdzie nie trzeba, można to sobie zrobić na zewnątrz. Jest ok. Można lutować.
Zasilanie ogarnięte rurką 22 miedzianą, a woda użytkowa 18. Zarówno dostarczenie, jak i odbiór wody. Tutaj w tym miejscu trójnik, siódemkowe kolano, kawałek rurki nypel, zawór, śrubunek, kawałek rurki. Jeżeli będzie potrzeba zabrania zbiornika, no to zakręcam zawór, rozkręcam śrubunek, rozkręcam śrubunek. Tak samo tutaj zakręcam zawór, rozkręcam śrubunek. Tutaj też zakręcam zawór, rozkręcam śrubunek, zakręcam zawór, ściągam wąż, rozkręcam wąż. Na razie tu jest na wężu. Można byłoby to zrobić też na sztywno, na rurach, ale tymczasowo jest na wężu. Z tym, że wąż dałem gazowy i nie mam o niego żadnej obawy, że po jakimś czasie strzeli. Wiem, że bardzo długo on tutaj będzie, zanim zacznę coś już robić tutaj na tip-top. Dlatego jest to na takim porządniejszym wężu. Tyle. Rurki tutaj wróciły na swoje miejsce. Tutaj musi być delikatny spadek, bo to jest przelew od naczynia wyrównawczego, które jest w najwyższym punkcie. Układ pieca, kotła mam otwarty, bez naczynia przeponowego, dlatego też jest naczynie wyrównawcze. I z momentem jak otwieram zawór, żeby napełnić instalację wodą, tutaj jest woda ogrodowa, tutaj kiedyś był kran, tutaj cholera, tutaj, kurwa, jak widać, idzie na zewnątrz. To jest woda ogrodowa, nie idzie w kanał, tylko idzie do rur. Z momentem jak napełniam instalację, no to leję tak długo wodę, aż tą białą rurką, przelewem woda poleci do odpływu tutaj do do tego zlewu. Wtedy wiem, że jest układ pełny i z momentem jak się woda nagrzewa, no to tam delikatnie trochę zwiększy swoją objętość i trochę wypluje w międzyczasie tej wody, ale tak to się odbywa. I co? Widzimy się w kolejnych filmach. Jutro próba i szczelności, i próba, czy to w ogóle grzeje. Na razie, cześć.